Tak, ale musimy iść na podwórko. Pani poka. O, ten z papierem lata. Tamten.
To który jest zarezerwowany?
Y, ten.
Zarezerwowany jest ten, proszę.
Ten. No jak mówię, trzynasty, ostatni i z plamką, dlatego że on się z tą plamką urodził.
Szczęśliwy trzynasty.
Tak.
Czyli jest, jest pięć, yy, pięć psów i cztery dziewczyny.
To jest dla nas. Pięć psów i cztery. Cztery.
Czyli cztery po cztery do, do, do rozpatrywania, do wzięcia.
Tak. Tak.
Proszę bardzo.
No sześć już mamy, to już są zamówione, że już biorą.
Aha.
Sześć, także jeszcze trzy nam zostały, nie?
Aha.
No, ale mówią, że chcieli chłopaki, dziewczyny.
Yy, tak, no Irek ten, który tutaj z tymi psami jest, mówi, że chce dziewczynę.
No. O, to fajnie.
I on chce taką dziewczynę tutaj, chyba tą najmłodszą, taka co się awanturuje, jedna z nich.
Mhm.
To jest chyba ta.
No to właśnie chyba ta się tak awanturowała, bo ją tu położyłam.
Ta taka.
No to chyba ta.
Tak, tak, to jest ostatnia taka awanturnica, mała, to więc chyba jedna z ostatnich. Ja pokażę pani te przełyki, one są tutaj takie.
Maluchy pojadły i się bawią. O.
O, pani zamknęłabym panią na polu, bo właśnie na polu ja mam.
Jak one się najedzą, to później jest, no faktycznie, my tak je rozpuściliśmy i tak patrzymy na nie, gapią się. Bawią się, ścikają. Tamten awantura.
To jest chłopak?
Nie wiem.
Ciamka koło.
Tylko one tego siusiaka mu po prostu gryzą. Ja nie wiem, czy to jest normalne, czy nie.
No ale wszystko co sterczy, to chcą ssać.
No, one sobie ciamkają po prostu.
No właśnie.
Odruch ssania jest tak silny, że co się da.
My mówimy, że to takie pedały te pieski.
To też jest taki chłopczyk.
Inaczej.
Taki też z białym chłopczyk.
O.
Ta się wściekła.
Ta się wkurzyła. <laughs> Bo ją zamoczyła.
Tu jest chłopczyk, tu jest chłopczyk z takim małym białym. Tu jest z łapkami białymi. Ten już zostaje tu w domu. Gdzie jest jeszcze chłopczyk jakiś?
A tu?
To jest chłopczyk taki cały brązowy.
Z białą le lewą łapką i przed nimi też, obydwoma.
Łapką. Z przednią też. A tutaj też taki grubas śpi. O, taki cały brązowy.
To też on. Ale tutaj jedna suczka taka była, dziewczyna taka duża. Chyba już ją dogoniły. A to co to jest? To o, to awanturnica.
To chyba dziewczyna. Dziewczyna duża, no.
O, tak. Ta jest taka awanturnica też taka duża.
Taka puchata.
No to awanturnica mniej, ale taka duża.
One ile teraz mają pani? Bo już chyba trzy i pół tygodnia.
W poniedziałek będzie, będą cztery.
No. Musi pani podjechać, a pani wypisze tę receptę.
Dobrze. No, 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 koniecznie.